Witam serdecznie, szczęść Boże. Jak widzicie, jeszcze jestem we Wrocławiu. Jeszcze Bóg mi tutaj błogosławi. Dla tych, którzy nie wiedzą, to miałem takie proroctwo. Myślę, że jest od Niego, bo coraz bardziej się wypełnia. Jeśli zostaniesz w tym mieście, to będę ci błogosławił. Jeśli odejdziesz z tego miasta, to nie będę ci błogosławił. Jestem tutaj od dwudziestego trzeciego marca i Bóg mi dalej błogosławi. Oczywiście posyła mi ludzi, bo przez ludzi Bóg też może błogosławić, o czym za chwilę się dowiemy z dzisiejszego czytania z Dziejów Apostolskich. Błogosławi mi tutaj. A jeśli Bóg błogosławi, to powinno mi być tutaj dobrze, chociaż nie do końca czuję się dobrze. Był taki moment w tym dniu, że nie czułem się dobrze. Bardzo źle się czułem. Taki smutny, taki zmęczony, aż fizycznie po prostu bolały mnie, mnie nogi i wiedziałem, że powinienem pójść na mszę, ale nie chciało mi się. I walczyłem ze swoimi myślami, modląc się: Panie Boże, pomóż mi wstać z tego łóżka i pójść na mszę, tylko po co ja chcę na tą mszę iść? Czy po to, żeby Bóg mi błogosławił, bo jak nie pójdę na mszę, to mi nie pobłogosławi, chociaż przecież wczoraj dla was, a dzisiaj dla mnie nie było żadnego święta nakazanego i nie, nie musiałem iść. Mogłem, ale nie musiałem. W niedzielę muszę. Jestem do tego zobligowany przez przykazanie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Ale ja chciałem pójść. Ale moje ciało nie chciało iść. Spotkać się z Bogiem. Ja wiedziałem, że jak spotkam się dzisiaj z Nim, z Jego Słowem, to On, to On sprawi, że w podskokach będę wracał do domu z radością, bo zawsze tak było. Zawsze tak było. Kiedy szedłem na mszę i słuchałem Jego słowa i karmiłem się Jego ciałem, to choć homilia nie była za bardzo taka okej, po mojemu, to, to jednak On działał, działał we mnie, po prostu tkał mnie. Tak w cichości, tak, że nikt nawet nie wiedział, co się dzieje w moim sercu. I dzisiaj postanowiłem, że pójdę na dziewiętnastą trzydzieści, ponieważ zauważyłem, że jest jakaś msza o dziewiętnastej trzydzieści, ale tej mszy nie było. Dlaczego jej nie było? Bo ona jest w niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści, a w dzień powszedni o osiemnastej. Pomyliły mi się po prostu godziny i wzrok mi jakoś tak, coś, coś się stało po prostu z umysłem, z wzrokiem. Zostałem jakby oślepiony, jak Szaweł, o którym za chwilę przeczytamy.
I kiedy zobaczyłem, że jednak dzisiaj mszy nie będzie, to otworzyłem słowo, tak, znaczy samo się otworzyło, tak, tak w aplikacji takiej Biblia, mm, słowo samo się losuje, samo się otwiera. I przeczytałem, że takie oto słowo z Hioba. Szatan na to do Pana. Czyż za darmo Hiob cię czci? Czy za darmo Hiob czci Boga? Jak szedłem tam na tą mszę, to nogi mnie tak strasznie bolały i swędziały i mówię, nie zdążę na tą mszę. Boże, ja tam chcę, ale moje ciało nie chce. A może ja tam chcę, ponieważ Ty mi błogosławisz i jak nie pójdę, to mi nie pobłogosławisz, nie doświadczę tego, tego ukojenia. Boże, ja już nie chcę myśleć, co będzie. Ja już nie chcę myśleć, jak się mną zatroszczysz, o mnie się zatroszczysz. Ja chcę się starać najpierw o Twoje królestwo i o twoje, Twoją sprawiedliwość, a reszta będzie mi dodana. Chcesz, żebym tutaj był, to będę. Błogosławisz mi do tej pory, to będziesz mi błogosławił także za tydzień, za miesiąc, za dwa lata, może nawet też. Tyle, ile będę miał tutaj być, to będę. Ale kiedy przeczytałem ten tekst, że, że szatan przyszedł do Pana Boga i zaczął mm, wystawiać na próbę Hioba miłość względem Boga, bo według szatana Hiob mm, czcił Boga tylko i wyłącznie dlatego, że Bóg mu błogosławił, a Bóg mówi, odbierz mu siły, odbierz mu majątek, zabierz mu zdrowie, tylko życia mu nie zabieraj, ale zobaczysz, że on czci mnie nie dla tego, co mu daję, tylko dla mnie samego. Tak parafrazując i streszczając Księgę Hioba, można powiedzieć. I kiedy zobaczyłem ten tekst, to uświadomiłem sobie, że, że dzisiejszy dzień to była jedna wielka pokusa, jeden, jeden wielki atak, żeby po prostu bać się Boga, żeby mm, zapomnieć o tym wszystkim, co On ci do tej pory uczynił. Może, żeby się jeszcze na Niego denerwować, psioczyć przeciwko Niemu, krzyczeć na Niego. Nie byłem na mszy fizycznie. Wszystko odeszło. Pocałowałem, można by było powiedzieć, klamkę kościoła, ale ja tam się wybrałem duchowo. Poszedłem, chociaż nie doszedłem. To wrac- wróciłem już bez tego bólu, bez tego cierpienia, bez pokusy, bo diabeł od razu odszedł, wszystkie bóle od razu od- odeszły, wszystko po prostu się zmieniło. To była kolejna próba, żeby też pokazać mi, jak jestem słaby, ale te, także też, żeby mnie umocnić, bo moc w słabości się doskonali. Takie jest słowo. Wystarczy ci mojej łaski. Moc w słabości się doskonali. I po tym dłuższym wstępie, siedmiu prawie minutowym, przejdźmy wreszcie do słowa i zobaczmy, co to słowo dzisiaj nam mówi. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Szaweł ciągle jeszcze siał grozę i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i przyprowadzić do Jeruzalem mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, jeśli by jakiś znalazł. Gdy zbliżał się już w swojej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba, a gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Powiedział. A on: ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. I tutaj na chwilę zatrzymajmy się i wyjaśnijmy, czym jest ten Damaszek. Bo słowo Damaszek znaczy cichy tkacz płótna. Szaweł chciał zrobić tam wielki raban w tym mieście, chciał tam naprawdę zrobić grozę, zasiać grozę, a Bóg, Bóg to przemienił. Bóg sprawił, że oślepł, że wszedł do pewnego domu, został tam wprowadzony, nie jadł trzy dni, nie pił trzy dni, modlił się trzy dni, był jakby zawieszony między życiem a śmiercią. I tam Bóg go tkał na nowo. W cichości, w izdebce. Dzisiaj byłem tkany w tym swoim pokoiku na dwunastym piętrze, gdzie Bóg mnie tkał i pokazywał mi, jak wiele jeszcze jest dziur w moim sercu, jak wiele jeszcze sieje grozy, jak wiele jeszcze jest grozy we mnie i żądzy zabijania, jak wiele jest nieuporządkowania, jak wiele jest niemyśli Bożych, jak łatwo daje się zwieść moim namiętnościom, moim uczuciom, emocjom, a także podszeptom demona, który ciągle mi pokazywał, że Bóg mnie zostawi i że Bogu już naprawdę na mnie nie zależy. Zobaczcie, Bogu zależy na takim zbrodniarzu jak Szaweł.
Który nawet poszedł do arcykapłana i poprosił o listy uwierzytelniające, żeby iść tam nie tylko w swoje imię, ale w, w imię najwyższego arcykapłana, a de facto też w imię samego Boga, bo arcykapłan reprezentuje Boga na ziemi. Szaweł to nie jest byle kto, to jest uczony w Piśmie, to jest człowiek, który zna Pismo Święte na pamięć, który w Piśmie Świętym nie jest w stanie znaleźć siewcy życia, siewcy, który sieje dobrą nowinę, bo on jej nie ma. Bo Jezus jest dobrą nowiną, a on jej nie ma. My możemy chodzić do kościoła i bez Jezusa, bo nie, bo nie znamy Słowa Bożego, bo, bo nawet jeśli znamy, to źle interpretujemy. Po owocach ich poznacie. Pokój, radość, miłość, cierpliwość, łagodność, opanowanie. On tego nie ma. I często jest też tak w nas, że po części nie mamy łagodności, mamy gorliwość, ale bez łagodności. Nie mamy cierpliwości do drugiego człowieka. Do Boga tak, mam cierpliwość, ale już do drugiego człowieka nie mam. Drugiego człowieka może nawet traktuję gorzej niż psa. I jeszcze jedną rzecz wam powiem. Kiedy już oddalałem się od tego kościoła, z tym słowem, które wam przeczytałem, że szatan na to do Pana, czyż za darmo Hiob cię czci, to szło małżeństwo albo chłopak z dziewczyną i mieli psa, takiego fajnego psa, takiego labradora może, podobnego do labradora. I jak byłem blisko tego, tych ludzi, to w pewnym momencie ten pies się zatrzymał i się załatwił. Tak krok przede mną. Mówię, a co to? Tak ten pies w ogóle zatrzymał się przede mną i, i oddał no, yy, zawartość yy, no, tego, tego, co żołądek przerobił. No wiecie, nie chcę używać tych brzydkich słów. No i ten człowiek normalnie pozbierał zawartość tego, <clears throat> co pies yy, wydalił. I tak się zadałem mu takie pytanie. A czy jak ja bym tak zrobił, to też byś po mnie posprzątał? On tak się na mnie spojrzał. Nie. I poszli sobie. I to znowu mi pokazuje, że my często traktujemy drugiego człowieka gorzej niż psa, a psa lepiej niż człowieka.
I mi się, mi się zdaje, że Szaweł właśnie ludzi, którzy wierzyli w Jezusa, właśnie tak traktował, gorzej niż zwierzęta, bo chciał ich wrzucać do więzienia, łańcuchami ich zakuwać, zabijać, po prostu siał grozę i dyszał żądzą zabijania. Ale dzisiaj ludzie bardziej kochają zwierzęta niż dzieci. Jeszcze dziesięć lat temu widziałem, jak kobiety zachwycały się małymi dziećmi u innych kobiet, bo te dzieci są takie słodkie, takie niewinne, takie mm, przytulaśne, chciałoby się wziąć na ręce i przytulić i pogłaskać. A dzisiaj tego nie widzę, naprawdę dzisiaj tego nie widzę i myśl, moim zdaniem pandemia też mogła mieć w tym jakiś swój udział, że dzisiaj ludzie już bardziej na siebie warczą niż patrzą albo unikają wzro- wzroku i już nie są zadowoleni z tego, że widzą dzieci, bo może sami ich nie mogą mieć albo nie chcą ich mieć, bo dzieci są według nich wstrętne. Człowiek w ogóle jest wstrętny, ale zwierzę już nie. Zwierzę jest takie piękne, wspaniałe, można przytulić, pogłaskać. I tak może być też z nami dzisiaj, bo z Szawłem tak było. I potrzebujemy takiego nawrócenia, takiego olśnienia z nieba, takiego mm, upadku na ziemię tak, żeby stracić wzrok i nawet nie chcieć jeść, nie chcieć pić i być w takim zawieszeniu między życiem a śmiercią. Może to jest depresja dla niektórych, że jesteś w takim zawieszeniu, nie wiesz, gdzie jesteś, nie wiesz, co masz robić. No coś się w twoim życiu złamało, połamało, a to jest Bóg. Bóg przyszedł do ciebie po to, po to, żeby cię złamać, po to, żeby cię na nowo poskładać i dać ci misję i posłać jak Szawła. Ale nie jako Szawła, który sieje grozę i dysz żądzą zabijania, tylko jako tego, który głosi dobrą nowinę. Ale do tego jest potrzebny nam Ananiasz, taki człowiek, który przyjdzie, położy na nas ręce, powie nam dobrą nowinę i obdarzy nas łaską. Bo Ananiasz, Hananiasz znaczy Bóg obdarzył łaską. I posłuchajmy, co się stało, kiedy Szaweł modlił się i nic nie widział, i nic nie jadł, nic nie pił. W Damaszku tam znajdował się pewien uczeń Pana imieniem Ananiasz. I wtedy Pan powiedział do Ananiasza: W widzeniu, a Ananiasz odpowiedział: jestem, Panie. Jest gotowy, jest y, mm, pełen łaski, umie słyszeć, umie usłyszeć, umie rozeznać, że ten, który do niego mówi, to Pan. Pamiętacie, że Szaweł nie wiedział, z kim rozmawia. Kim jesteś? Jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Ale on jeszcze o Jezusie dużo prawdy nie wiedział. Idź na ulicę prostą i zapytaj w domu Judy o Szawła z Tarsu. Zobaczcie, droga Pana jest prosta. Chodzą nią sprawiedliwi. Bo właśnie się tam modli. I ujrzał Szaweł w widzeniu, jak człowiek imieniem Ananiasz wszedł i położył na niego ręce, aby przejrzał. Ta modlitwa była wysłuchana, więc nie była to modlitwa wstrętna dla Pana Boga i niemiła, bo takie modlitwy często wychodzą z naszych serc, z naszych ust, które są wstrętne i niemiłe Bogu. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Panie, odpowiedział Ananiasz, słyszałem z wielu stron, jak dużo złego wyrządził ten człowiek świętym Twoim w Jerozolimie. I ma on tutaj władzę od arcykapłanów, aby więzić wszystkich, którzy wzywają Twego imienia. Idź, odpowiedział mu Pan, bo wybrałem sobie tego człowieka jako narzędzie. On zaniesie imię moje do pogan i królów i do synów Izraela i ukaże mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla mego imienia. Wtedy Ananiasz poszedł. Bóg obdarza łaską, bo posyła Ananiasza do Szawła. Wszedł do domu, położył na niego ręce i powiedział: Szawle, bracie. Nazwał go bratem. A kto jest naszym bratem? Kto jest siostrą? Kto jest siostrą, matką, bratem Pana Jezusa? Ten, kto słucha Słowa Bożego i wypełnia je. Czy Szaweł po objawieniu Pana Jezusa, takim ostrym, mocnym objawieniu, że aż upadł, stracił wzrok, nic nie jadł, nic nie pił, nie wypełnił Słowa Bożego, które powiedział mu Jezus? Wstań, idź do Damaszku, tam powiem ci, co masz robić. On wstał, poszedł, sam nie wstał, sam nie poszedł. Ktoś go tam zaniósł, bo był ślepy, nie mógł tam sam dojść, nie mógł trafić do Damaszku, do tego miejsca, gdzie cichy tkacz płótna tka duszę na podobieństwo Boże, daje im tą doskonałość. Bracie, Pan Jezus, ten, co ukazał ci się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. A kto otrzymuje Ducha Świętego? Jak nie ci, którzy są posłuszni?
Bogu? Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są Mu posłuszni. Tak mówi święty Piotr w piątym rozdziale, w trzydziestym drugim wersecie. Duch Święty jest dany tym, którzy są posłuszni. I Szaweł stał się posłuszny w tym doświadczeniu, którego Bóg mu udzielił. Ananiasz też jest posłuszny, bo poszedł do tego, który nie był bratem, tylko nieprzyjacielem i nazwał go bratem. Natychmiast jakby łuski spadły z jego oczu i odzyskał wzrok i został ochrzczony, a gdy spożył posiłek, wzmocnił się. Jakiś czas spędził z uczniami w Damaszku i zaraz zaczął głosić w synagogach, że Jezus jest Synem Bożym. Zobaczcie, trzy dni, wystarczyło trzy dni, żeby człowieka zmienić, żeby człowieka nawrócić. Trzy dni Jezus leżał w grobie. Zmartwychwstał, pokonał śmierć. Trzy dni ludzie, którzy szli za Jezusem, nie mieli co jeść, trwali przy Nim, słuchali Jego słowa, a On zlitował się nad nimi i nakarmił ich, czyniąc znak w postaci cudu rozmnożenia chleba. Pięć tysięcy mężczyzn się na, najadło, a zrobił tak dwa razy. A, a jak słyszymy, że Bóg robi coś dwa razy, to znaczy, że Bóg robi zawsze. I teraz jeszcze taka odpowiedź dla tych, którzy pytają się, jak rozpoznać Boga, jak Bóg mówi w sercu. Przecież serce jest pełne niegodziwości, złości i głupstwa, o tym mówi sam Pan Jezus w Ewangelii według świętego Mateusza. Więc jak rozpoznać, że to pragnienie, które słyszymy, to natchnienie pochodzi od Boga? Bo jak Bóg raz mówi, to dwa razy się to słyszy. sześćdziesiąty drugi psalm, dwunasty werset. Bóg raz powiedział, dwa razy to słyszałem. Więc jak Bóg mówi, idź i zrób to, to ty będziesz pewien, że to jest od Boga. Nie będziesz musiał mm, sam szukać potwierdzenia, ponieważ Bóg da ci to potwierdzenie. On cię utwierdzi w tym, że to jest od Niego, bo to On się nam objawia. To nie my tworzymy sobie Boga, to On nam objawia się, jaki jest. Więc nie mamy co się bać szawłów, nie mamy co się bać tych, którzy są przeciwko nam. Nie mamy się ni- niczego bać, ponieważ miłość usuwa wszelki lęk. I wtedy możemy pomodlić się tym najkrótszym psalmem, sto siedemnastym. Chwalcie Pana wszystkie narody, chwalcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwalcie Go nawet ci, którzy się z nami nie zgadzacie. Chwalcie Go nawet ci, którzy jesteście inni niż my. Chwalcie Go nawet inne rasy, inne języki, inne kultury. On jest w stanie objawić się także tym, którzy zwalczają nas.
do których nie podejdziesz na wyciągnięcie ręki, bo on cię uderzy. Szaweł był właśnie takim człowiekiem, że nikt nie był w stanie mu ogłosić Jezusa, bo dostałby w twarz od Szawła. W imię Boże oczywiście. Ale Pan sobie poradził z Szawłem. Szaweł upadł i zaprowadzili go do miejsca, gdzie był tkany w ukryciu. Módl się w ukryciu, wejdź do swojej izdebki i módl się w ukryciu, niech cię tam Pan tka. Czytaj Słowo Boże, a w końcu pośle ci jakiegoś Hananiasza, Ananiasza, który otworzy ci oczy i powie ci, co dalej. Bo Ananiasz powiedział mu, co dalej, jaka jest misja Szawła. I Szaweł już zmienił imię na Pawła i stał się mały, a jednak duży, wielki, potężny. Jest teraz wzorem wszystkich ewangelizatorów. Można go naśladować, można na niego, na nim polegać, można mm, iść za nim, tak jak on szedł za Jezusem, bo na pewno nie, nie, nie stracisz drogi, bo Szaweł już wtedy zawsze szedł drogą Pana, bo już go widział. A wszystko zaczęło się od tego, że się modlił trzy dni i trzy dni nie, nic nie jadł i trzy dni nic nie pił i siedział tam posłuszny w tym Damaszku, tkany w cichości, w odosobnieniu. Nikt na niego nie patrzył, on tam po prostu cierpiał. Nie kłócił się z Bogiem, tylko go wychwalał, nie rozumiejąc nic, aż w końcu Bóg przyszedł do niego i powiedział mu: Szawle, wstań, otwórz oczy, pokażę ci, co masz robić i idź tam. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem. Pozdrawiam i jeszcze oczywiście lajki, subskrypcje i te komentarze są nadal mile widziane. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.